Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale meczyki.pl. Ja nazywam się Łukasz i od teraz będę miał przyjemność nagrywać dla was filmiki. Koniecznie zostawcie łapkę pod filmikiem, jeżeli wam się spodoba i pamiętajcie, subskrybujcie kanał, żeby pomóc nam go rozwijać. Pierwszy przystanek 2000 subów. Liczę na wasze wsparcie. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie mały ranking. Poznacie top 10 najstarszych reprezentantów naszego kraju. Niestety próżno tu szukać tych, którzy grają do dzisiaj. Najstarsi biało-czerwoni z tych grających to oczywiście Łukasz Fabiański i Kuba Błaszczykowski. Obaj mają po 33 lata. Póki co są za młodzi, żeby znaleźć się w naszym rankingu, ale wszystko przed nimi. Na pozycji numer 10 znalazł się urodzony 24 marca 1973 roku Jacek Bąk. Obrońca z Lublina w reprezentacji narodowej zadebiutował w lutym 1993 roku. Stało się to przy okazji meczu z Cyprem. Od tej pory Bąk zagrał aż 96 razy z orzełkiem na piersi. Gdy kończył swoją przygodę z reprezentacją, miał 35 lat i 80 dni. Z kadrą pożegnał się po Mistrzostwach Europy po zremisowanym meczu z Austrią w 2008 roku. Numerem 9 tego rankingu jest Edward Cebula. Dziś nikt z nas go chyba nie pamięta. W kadrze narodowej zadebiutował, uwaga, w 1917 roku, czyli wtedy, kiedy my wszyscy byliśmy daleką przyszłością. W 1939 roku Edward Cebula zadebiutował w meczu przeciwko Szwajcarii. To był trudny okres dla Polski, ale też dla całego świata. Zagrał w kadrze narodowej tylko, a może aż 5 spotkań. W momencie, gdy kończył karierę w reprezentacji, miał 35 lat i 85 dni. Na pozycji ósmej tego zestawienia jest również nieżyjący już niestety Włodzimierz Smolarek. Napastnik reprezentacji Polski urodził się niedaleko Łodzi w 57 roku. W kadrze narodowej zadebiutował w przegranym meczu z Argentyną. Było to 12 października 1980 roku. Od tego czasu 60 razy zagrał w barwach narodowych, zdobywając 12 goli. Zakończył karierę w meczu przeciwko Holandii w 1994 roku. Miał wówczas 35 lat i 90 dni. Nieco starszy od poprzedników był Władysław Krasiak. Swój debiut w reprezentacji miał w roku 1924, kiedy Polska pokonała Turcję 2-0. Przygodę z reprezentacją skończył zaledwie 10 lat później. Tuż przed wojną pokonał Łotwę 6-2 i był to ostatni mecz zawodnika ŁKS-u Łódź. Miał wtedy 38 lat i 279 dni. Kolejnego zawodnika, co niektórzy z Was mogą kojarzyć. Jacek Zieliński był niegdyś filarem polskiej kadry.
Zadebiutował w meczu przeciwko Słowacji, który wygraliśmy aż 5-0. Później w 59 kolejnych meczach mogliśmy cieszyć się grą tego piłkarza. Buty na kołek odwiesił, oczywiście jeżeli chodzi o kadrę, po wygranym 3-1 meczu z Włochami. Miał wtedy 36 lat i 33 dni. W połowie naszego rankingu mamy piłkarza o imieniu Czesław Suszczyk. Urodzony w Chorzowie w 1922 roku piłkarz w reprezentacji zadebiutował w wieku 27 lat. Jego przygoda z kadrą zakończyła się zaledwie 9 lat później w maju 58 roku. W kadrze zagrał w 25 meczach, a ostatni w wieku 36 lat i 127 dni. Tuż przed podium jest Henryk Aszler. Napastnik polskiej kadry urodzony w 1918 roku. W 13 meczach w reprezentacji przegrał ponad połowę. Gdy żegnał się z reprezentacyjną karierą, miał 37 lat i 22 dni. Podium otwiera nam Władysław Szczepaniak. W tym zestawieniu chyba najstarszy ze wszystkich piłkarzy. Urodził się w roku 1910 w Warszawie. To on był jednym z tych, którzy tworzyli polską piłkę. W kadrze narodowej zagrał 34 mecze. Gdy kończył swoją karierę, miał 37 lat i 118 dni. Pozycję numer 2 okupuje nam znany wszystkim doskonale król Artur Boruc. Polski golkiper urodził się w Siedlcach w lutym 80 roku. W kadrze zadebiutował w kwietniu 2004 za czasów Pawła Janasa. Zagrał dla nas wspaniałe 64 spotkania. Pożegnał się po meczu z Urugwajem w 2017 roku. W tym dniu miał 37 lat i 263 dni. Numerem 1 jest niezniszczalny dinozaur polskiej piłki nożnej Jerzy Dudek. Człowiek legenda. Człowiek, o którym mówią już kolejne pokolenia. Gdy żegnał się z reprezentacją, miał 40 lat i 73 dni. Dla Polski zagrał ogólnie 65 spotkań. Karierę reprezentanta zakończył w dniu 10 listopada 2017 roku. Tak oto wygląda klasyfikacja najstarszych reprezentantów Polski. W komentarzach napiszcie koniecznie, który z obecnie grających ma szansę wpisać się na listę top 10. Czy Błaszczykowski albo Fabiański zagrają jeszcze kilka lat? A może to Robert Lewandowski będzie zdobywać bramki dla reprezentacji przez kolejną dekadę? Czekam na wasze komentarze. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejny już za tydzień we wtorek o godzinie 16. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!